W środę dwudziestego dziewiątego maja na stadionie P G E Arena w Gdańsku zakończył się szósty etap Ricoh Document Arena. Tym samym dobiegł końca również cały cykl eventów organizowanych przez firmę Ricoh i jej partnerów. Z nami jest pan Tomasz Nazaruk, prezes Ricoh Polska. Panie prezesie, w pierwszej kolejności poprosimy o ocenę tego gdańskiego etapu eventu pod nazwą Ricoh Document Arena.
No, wydaje mi się przede wszystkim, że jest to tak samo dobry e, stadion jak każdy inny. Jesteśmy też zaskoczeni, że mimo tak długiego okresu przebywania na tych stadionach, to jest już nasze, nasz szósty stadion na dwunasty dzień. W dalszym ciągu zainteresowanie naszym eventem jest ogromne. Masę klientów, ale czym jestem bardzo zaskoczony, dużo jest klientów, którzy bardzo długo przebywają na naszej wystawie, bardzo długo pytają, zadają bardzo dużo konkretnych pytań, bo chcą tak naprawdę rozwiązać swoje problemy biznesowe i znaleźć takie rozwiązanie, które najbardziej będzie służyło ich firmie i dzięki temu będą mogli polepszyć współpracę ze swoim klientem. No i do tego tutaj jesteśmy i staramy się właśnie w tych wszystkich tematach, o których na klienci pytają, pomóc.
A jakby pan podsumował cały event?
Ja jestem w ogóle zaskoczony, bo to jest fantastyczne przeżycie uczestniczyć w czymś takim. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że to będzie aż taki sukces. Średni czas spędzony na wystawie to dwie i pół godziny, to naprawdę niezwykłe. Chciałbym też podziękować wszystkim tym, którzy ze strony organizatorów na stadionach, a także naszych organizatorów firmowych i firm z nami współpracujących działali, bo no, trzeba przyznać, że organizacja była absolutnie perfekcyjna. Mówią to nam nie tylko klienci, ale mówią także nasi konkurenci, którzy także odwiedzają Ricoh Arenę po to, żeby poznać nasze rozwiązania. Są bardzo zaskoczeni tym, że Ricoh występuje w zupełnie innym świetle, nie jako dostawca drukarek, kopiarek czy też innych urządzeń, ale jako firma, która dostarcza bardzo zaawansowane rozwiązania biznesowe, począwszy od archiwizacji workflow, kończąc na systemach dokumentowych, a wreszcie o systemach do druku wielkoformatowego czy druku cyfrowego. I to wszystko jest okraszone znakomitym serwisem, czy też Akademią Ricoh, czy rozwiązaniami takimi, które pozwalają rozwijać się nie tylko naszym partnerom, ale także pozwalają się rozwijać i widzieć przyszłość w biznesie dla naszych klientów.